Nie mamy takiej skłonności w Polsce, żeby w sytuacji tego typu kryzysowej budować zespół specjalistów. Grono specjalistów, którzy po prostu mają kontakt z rządem, ale nie na zasadzie, jak, że tak powiem, w Tupolewie, <laughs> że po prostu pilot musiał posłuchać osoby z rządu, z rządu, czy tam po prostu któregoś z polityków i chciał wylądować jednak, że taka presja jest. Tylko dlaczego nie mamy, nie mamy takiej sytuacji, że jednak rządzący są osobami, które kierują państwem, ale jakby nie podejmują decyzji, bo im się tak wydaje, tylko po prostu mają grono ekspertów, które wydają, które to grono wydaje opinię. I myślę, że ta władza z, z tym ma problem od samego początku. Ostatnio mieliśmy takie, taką, taką sytuację, że Piotrek przyszedł z takim właśnie znowu napięciem, które znam z poprzedniego lockdownu, że po prostu my się zamykamy, odcinamy od świata i po prostu musimy się chronić rodziców, bo są starsi i po prostu przez następny i pytam, jak długo to ma trwać i Piotr mówi, no nie wiem, pół roku, następny rok, trudno, trzeba się nastawić. No i wtedy z pomocą przyszła mi Gazeta Wyborcza sobotnia i przeczytam tu, kim jest pan profesor. Profesor doktor habilitowany Piotr Kuna, kierownik drugiej Katedry Chorób Wewnętrznych Uniwersytetu Medycznego w Łodzi, pracuje w szpitalu imienia Barlickiego w Łodzi, prezes Polskiego Stowarzyszenia Chorób Metabolicznych, wiceprezes Polskiego Towarzystwa Chorób Cywilizacyjnych. Pan profesor mówi, że naj, najgorszy jest w tym momencie strach, stres, który nas zżera, który jest podsycany i że po prostu nie wolno, właśnie nie wolno nam się zamknąć, czyli po prostu musimy zracjonalizować to, co się dzieje, żyć w miarę normalnie. Oczywiście nie jest tak, że mamy porzucić dezynfekcję, maseczki i tak dalej, żeby spróbować znaleźć jakąś drogę środka.
Musimy to przetrwać jakoś, ale, ale to właśnie co pisał profesor Kuna, że żeby trzymać się razem i nie zapominać, nie, nie izolować się od siebie, znaczy izolować, ale zdrowo, żeby, żeby nie było to po prostu, że, że, że nagle przez rok nie będziemy się z nikim widywać, rozmawiać, że, że to tak nie można, bo to ma właśnie yy, paradoksalnie bardziej negatywny wpływ niż, yy, niż, niż to, to izolowanie się.
Że taki stres może obniżyć odporność o pięćdziesiąt procent.
Obniża odporność, jakby ludzie też psychicznie zaczynają się zapadać i, i dużo, dużo konsekwencji negatywnych powoduje, gorszych niż tak naprawdę zakażenie kowidem w tym przypadku. Co też oczywiście zakażenie jest, jest no, wiadomo.
No ale oczywiście tym, tym, którzy nie wierzą w pandemię, też mówimy nie.
<laughs> No tak. <laughs> Pandemia jest, epidemia i, i ludzie chorują, i ludzie umierają i to wszystko, to wszystko jest niestety.
Mhm.
Więc chyba trzeba czekać na szczepionkę tak naprawdę. No. Ja będę pierwszy, który się zaszczepi, jak tylko wyjdzie szczepionka, to też antyszczepionkowcom mówię.